W zadaniu ósmym mamy tutaj do czynienia z funkcją liniową, która osiąga wartość najmniejszą równą 3. Wartość, czyli y równa się 3. A żeby takie coś osiągnąć, no to musi być to funkcja stała, a gdy funkcja stała jest, no to a równa się 0. A gdy a równa się 0, to nie chodzi o te a, które tutaj jest, tylko jak mamy y równa się ax plus b, to co to stoi przy x, to jest właśnie współczynnik kierunkowej prostej, który musi być równy 0, więc tu będzie tak. U nas a to jest a minus 1, czyli to, co stoi przy x, i to ma dopiero równać się 0, czyli a będzie się równać 1. Więc odpowiedź będzie C. W zadaniu dziewiątym mamy tutaj wskazać zdanie prawdziwe. Dziedziną funkcji jest przedział od minus 4 do 5. No po x-ach takiego tutaj przedziału nie mamy. Funkcja f ma dwa miejsca zerowe. Tutaj mamy zbiór pusty, więc od razu dwa miejsca zerowe odpadają nam. Funkcja f dla argumentu 1 przyjmuje wartość minus 1, czyli dla argumentu x równa się 1, minus 1, no na pewno nie. Zbiorem wartości funkcji f jest przedział od minus 4 do 5. Od minus 4 do 5, nawias okrągły do 5, nawias domknięty. Tak, bo tutaj mamy zbiór pusty, więc będzie nawias okrągły, czyli minus 4 do 5, więc będzie odpowiedź D. Tutaj ktoś mógłby się zastanawiać nad dwoma miejscami zerowymi, ponieważ tu mamy odbicie. Jakbyście mieli tutaj zagwozdkę, polecam po prostu sprawdzić dalsze odpowiedzi. W zadaniu dziesiątym natomiast mamy tutaj funkcję f, wartość, czyli y, funkcji f dla argumentu x równa się 1 jest równa, czyli mamy po prostu obliczyć f od jedynki. Czyli to będzie 8 minus 7, podstawiamy pod x jedynkę i będzie 2 plus 1. Czyli tutaj odpowiedź będzie 3. Znaczy nie odpowiedź 3, tylko będzie odpowiedź B, co ja mówię.